Witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Piotrek Pęczek. Po niejakiej niezaplanowanej nieobecności chciałbym Was dzisiaj zaprosić do odsłuchania odcinku, który będzie dotyczył przywództwa, przewodzenia, ale także bycia menadżerem albo generalnie samego wpływu na ludzi niezależnie od naszego stanowiska. No bo bądźmy szczerzy, czy przywództwo musi łączyć się z jakąś pozycją w grupie? Jako tako tak, ale nie musi być to stricte pozycja w pracy, nie musi być to pozycja w korpo. Generalnie ten podcast będzie dotyczył i pracy, <laughs> ale też luźnego życia, czyli tego, jak możemy przewodzić naszą grupą znajomych, jak możemy coraz lepiej to działać w ogóle wobec siebie, no bo bądźmy szczerzy, możemy też przewodzić przecież samego siebie. No nic, ja zapraszam Was do polubienia Spotify'a, iTunesa i wszystkich mediów społecznościowych i proszę Was o udostępnienie tego, jeżeli tego właśnie w tym momencie słuchacie. Oznaczacie mnie Piotrek Pęczek, małpka na początku. No i będzie świetnie, będzie cudnie. Uwielbiam właśnie potem taki pozytywny feedback ze strony słuchacza. No i tyle. Przechodzimy w sumie do samego podcastu, no bo co ja tu będę siedział i marudził, nie?
Watching movies when I'm older, will you still be my boo, please?
Temat dosyć ciekawy, no bo dosyć często też spotykany, a patrząc na całą sytuację w Ukrainie, sam ich przewodnik właśnie jest wielkim przywódcą. Nieprzypadkowo jednak jest to dobra osoba, a morale, jakie ciągną w ogóle korzyści z tego wszystkiego, są niebywale wielkie. No bo pomyślmy sobie o kimś, kto ma teraz tak wielkie jaja ze stali jak właśnie ten gość, robiąc sobie selfie, że hejka, no w sumie to jeszcze jestem w tym mieście, więc możecie mi za przeproszeniem. No. No ale cóż, dlaczego w ogóle przywództwo i to wszystko jest tak ważne? No cóż, źródłem cierpienia jest brak wiedzy, mógłbym powiedzieć, no ale przywództwa się uczy. Uczy się z czasem i stajemy się bardziej przywódczy poprzez działanie, poprzez naszą refleksję, no ale także poprzez jakieś naśladowanie wzorców, czy przyjmowanie informacji zwrotnej nawet. Tylko że musimy wyciągać z niej wnioski. No bo bądźmy szczerzy, poprzez uzyskiwanie samej wiedzy nie zrobimy nic, ale już poprzez działanie i aktywne podejście do tego, no jest to niebywale lepsze. Istnieje na przykład strasznie dużo książek, na które trafiałem i zazwyczaj przywództwo było takie, że po prostu przedstawia się je jako jakieś osiągnięcia. Tylko dojdźmy do tego w zasadzie, co wyróżnia te przywództwo, co jest tą cechą, co może w ogóle ją wykreować, stworzyć, no i jakby to nazwać, w ogóle co może, jaka wiedza może wykreować z nas to wszystko. No bo jakby chcę przedstawić kompetencje na miarę wyzwań takich powiedzmy 2022 roku, gdzie jakby my potrzebujemy narzędzi, w sensie my jako ludzie do tego, żeby wypracować coś, no albo w ogóle zdiagnozować, kim my jesteśmy, w zasadzie jakim przywódcą jesteśmy. Czy jesteśmy na przykład taktykiem, czy kimś innym. No nic, idziemy dalej z tym tematem.
Wchodząc w cały w ogóle profil przywódcy, możemy sobie wyobrazić wiele aspektów tego wszystkiego, no ale nie ma konkretnego jednego profilu przywódcy, no bo kompetencje, jakie w ogóle oczekuje się tutaj od tej osoby, zależą od wielu, wielu czynników. Teraz patrząc właśnie na prezydenta Ukrainy, są to umiejętności osobiste, ale wyrażane w postawie i też w przekonaniach. Posiada on pewnie inne kompetencje, bo to zależy na przykład od rodzaju organizacji, w której się na przykład działa, czy to jest na przykład korporacja, czy to jest właśnie rząd. To zależy tak samo od etapu rozwoju, stanowiska i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że inaczej będzie podchodzić do przywódca menager, a inaczej będzie podchodzić dopiero na przykład młody student, tak? To jest całkiem inna kategoria, w której jakby zajmuje się całkiem inne zadania i całkiem inaczej się je wykonuje. No i to wszystko, podsumowując, zależy bardzo mocno od tej kultury organizacyjnej, bym to tak nazwał. No bo generalnie te modele, które ja gdzieś tam przewałkowałem i ćwiczenia, pozwoliły jakby mi określić swój profil, zdiagnozować jakąś taką różnicę między moimi umiejętnościami, które mam, a jakie w ogóle oczekuję. No i w tym momencie wpadłem też na taki cytat, który mówił Peter Drucker. Nie można oceniać czegoś, co nie jest zmierzone. No i w zasadzie tak było, bo możesz wyobrażać sobie, że jesteś mega przywódcą, ale jak podejdziemy do tego już z wielu aspektów, które możemy zmierzyć, to nagle się okazuje, że w sumie jeszcze jest dużo rzeczy do poprawy. No bo jakby to wszystko pozwala na ten wewnętrzny audyt, sprawdzenie naszej kompetencji, takie przedstawienie różnych koncepcji w ogóle tego samego przywództwa, które już powtarzam po raz 500. No bo to pozwala nam określić, gdzie jesteśmy, co musimy jeszcze zrobić albo jak musimy jeszcze poćwiczyć. No i możemy też pomyśleć o tym, czy na przykład nasze stanowisko jest dobre pod tym względem, czy nie. Chociaż może bym tego tak bardzo krytycznie nie oceniał, no bo bądźmy szczerzy, nie możemy się jakoś wrzucać naszą samoocenę tylko przez pryzmat stanowiska, mimo tego, że będziemy najlepszym przywódcą, a będziemy zwykłym jakimś tam nie wiem, gościem, który dowozi pizzę, nie? No ale jeżeli przejdziemy przez to wszystko, to stworzymy sobie coś, co na przykład kolejnym pracownikom będzie bardzo, bardzo miło jakby kompletować całą tą informację razem z nami, tak? W sensie, no albo raczej ciągnąć tę osobę razem z nami, bo jakby to my wtedy jesteśmy odpowiedzialni za stwarzanie pracownikowi środowiska do, no bądźmy szczerzy, ich rozwoju, ale też do rozwoju na przykład samej firmy.
Generalnie wchodząc w to wszystko, to od razu pierwsze, co zauważyłem, to to, że menager to nie do końca musi być jeszcze przywódca. No bo przywództwo jest działaniem, to nie jest tylko pozycja. Zarządzanie to robienie rzeczy prawidłowo, a na przykład przywództwo to robienie rzeczy prawidłowych. Zarządzanie to robienie rzeczy prawidłowo, przywództwo to robienie rzeczy prawidłowych. To też Peter Drucker, taki sobie skubany tam czasem coś powiedział. No ale generalnie to był gość, który był takim szefem zarządzania, bardzo dużo książek na ten temat napisał, no i po prostu były one wybitne, są doceniane, no i w sumie tyle. Generalnie menadżerem się jest, a przywódcą można bywać, bo przywództwo jest rolą. Bo bądźmy szczerzy, w tym momencie, kiedy obejmuje się jakieś kierownicze stanowisko, zawsze pełni się też funkcję menadżera, bo odpowiada się na przykład za planowanie, czy na przykład za organizowanie, czy też realizację zadań. Natomiast w rolę przywódcy wchodzi się, gdy się inspiruje, gdy się inicjuje, przeprowadza się jakąś organizację, czy to dla ludzi, czy w ogóle jakikolwiek proces zmiany. No, cały czas, kiedy obrabiam ten temat, to jest po prostu tak piękny jakby ideał, czy ten archetyp, który teraz wszyscy widzimy poprzez media społecznościowe i tak dalej, i tak dalej. No bo im wyższe stanowisko w hierarchii jakby firmy, tym więcej funkcji przywódcy powinniśmy posiadać albo umiejętnie nimi rozgraniczać. To zależy oczywiście od sytuacji, w jakiej organizacji jesteśmy, no bo im więcej tych zmian, tym większa potrzeba pełnienia tej funkcji przywódczej. Bo przywództwo może być postawą. Nie trzeba zajmować jakiejkolwiek pozycji, żeby być przywódcą. Można być samym przykładem zmian dla siebie, albo przykładem zmian, których oczekujemy od innych. To chyba mówił Gandhi. Nie mówię, że chyba, bo doskonale wiem, że to mówił Gandhi. <laughs> Czasami muszę was tak wziąć pod włos i sprawdzić, czy ej, co on powiedział? To jaki Gandhi? A może to mówił ktoś inny? Nie. No ale jest jeszcze takie podejście, w którym przywództwo jest rozumiane w ogóle jako postawa. No i w tym momencie jest to sposób myślenia, ale też sposób działania. Nie musi być w ogóle związane z posiadaniem formalnego stanowiska, tak jak już wcześniej wspominałem. No bo w takim podejściu każdy z nas może być wtedy przywódcą poprzez inicjowanie zmian tych lokalnych, tych mniejszych, większych i możemy ponosić oczywiście odpowiedzialność za cały ten sukces, który stworzyliśmy. Z tym podejściem wiąże się koncepcja przywództwa osobistego opartego na takiej nie na formalnej wiedzy, może tak bym to nazwał. Ale tutaj chodzi o to, że bierzemy odpowiedzialność za siebie i za innych. Kiedy jesteśmy przywódcy, na przykład w tym momencie, przed chwilą cytując Gandhiego, to on na przykład nigdy, ale to nigdy nie sprawował żadnego stanowiska, no a jakby jak pomyślimy o jakimś takim przywódcy, który gdzieś tam prowadził tych ludzi, no to jednak jest on znaczną ikoną w tym wszystkim, co zrobił, co kreował i jaki on właśnie był. No ale teraz tak. No bo generalnie w korporacji na przykład, czy w jakiejkolwiek strukturze organizacyjnej, na przykład menager może zajmować się jakąś kompetencją, a kto inny może zajmować się innymi kompetencjami. No i znowu Peter Senge, konkretnie w książce Dance of Change, zostały tam wyróżnione trzy poziomy przywództwa, określone przez niego jakby konkretnie tak, tutaj już cytuję. To jest przywódca pierwszej linii, przywódca poziomu executive oraz przywódcę relacyjnego, czyli takiego networkingowego. No i to wszystko zabudowuje się w taki sposób, że każdy ma swoje zadania i funkcje, jako wykonuje jako ten właśnie domyślny przywódca na swoim stanowisku. No i to wszystko oczywiście analogicznie różni się od siebie. Teraz zacznę od tego, że przywódca pierwszej linii wykonuje po prostu, powiedzmy, że nie chcę tego określać, że najmniej ważne, ale po prostu jego specyfiką jest to, że zarządza pracownikami, jakby szeregowymi, on pokonuje bieżące takie przeciwności, problemy, takie jak są na przykład koordynatorzy i kierownicy w sklepach. Coś takiego mi się wydaje, że to jest właśnie to. No bo są oni na przykład jakby odpowiedzialni za ustalone zadania, mają też swoje cele, muszą rozdzielać te zadania i cele pomiędzy swoich tam pracowników, monitorują ich pracę, no ale też udzielają jakiejś informacji zwrotnej, no bo oceniają ich wyniki, tak? Oczywiście musi to samo wiązać się właśnie z tym elementem, który zmotywuje naszego pracownika, czy tam podwładnego i zaangażuje naszego podwładnego i czy też pracownika. Musimy jakby zarządzać w ten sposób, żeby rozkładać tak jak karty. Dobrze rozłożyć karty na dobrego pracownika, dobrze podać go słowem, żeby go zmotywować. Tak przy okazji już nagrywałem podcasty o manipulacji, sztuce perswazji, czyli w zasadzie tam jest dużo cennych informacji, które dotyczy tego, że człowiek jednak może wpłynąć słowem bardzo mocno na swoje działania, ale też na motywację drugiej osoby, czy też zaangażowanie. To samo wiąże się z psychologią miłości. Także jeżeli jesteś zainteresowany, to w poprzednich podcastach jest dosyć sporo informacji na ten temat, które już nagrałem. Nie chciałbym mówić, że wieki temu, aż taki stary to nie jestem, no ale jeżeli jesteście chętni, to na pewno dojdziecie do tego odcinka w historii po prostu podcastu. No ale cóż, idąc dalej, jakby przechodząc przez te wszystkie inicjatywy organizacyjne, no potrzebuje on nad sobą przywódców właśnie poziomu executive, czy też relacyjnych. No i w tym momencie na przykład mogą być to stanowiska menadżera, menadżera marketingu, obsługi klienta, finansów, technicznych i tak dalej. Wszystko to są tacy menadżerowie, powiedzmy, że niższego szczebla. No ale poziom executive polega na tym, że jest ustalany, jakby odpowiedzialny za ustalenie każdej misji, wizji, celów organizacji albo określenie w ogóle struktury organizacji.
No i inicjuje wtedy on i dokonuje jakichś zmian, ustala systemy motywowania, no ale też na przykład i oceny. Bo tutaj zadaniem będzie pozyskiwanie i rozdzielanie zasobów, ale także odpowiedzialność tych działań i stworzenie tych systemów. Odpowiedzialność przywódcy jest jakby tworzeniem organizacji i środowiska do uczenia, bo poprzez stworzenie tych systemów, na przykład rozwoju albo promocji, można bardzo mocno wpływać na przywództwo, tak? Bo to modeluje zachowanie tego poprzednika, w sensie tego, który jest pod nim, czyli właśnie przywódca pierwszej linii, czyli załóżmy, że ten koordynator, kierownik. No ale raczej jest to kreowanie w sposób świadomy. To nie do końca powinno być też tak, że on nieświadomie kreuje, no bo jednak każde działanie gdzieś tam wpływa na te niższe szczeble, to się odbija tak, nie? Jak kula śnieżna. Jeżeli ktoś coś u góry zarządzi, to dosyć często gdzieś ci tam najniżej dostają bęcki. Tak samo dzieje się w sumie w systemie finansowym, no bo ci, którzy gdzieś tam te pieniądze mają, to jest okej, a ktoś jest w innej sytuacji, to jeszcze jest pogorszone poprzez relacje, nie chcę mówić, że przywództwo, no to wiadomo, że odbija się to też negatywnie. No ale tutaj już są właśnie menadżerowie, którzy zarządzają innymi menadżerami albo jacyś dyrektorzy generalni. Idąc już na sam szczyt tych trzech poziomów, prezentuję Wam właśnie przywódcę relacyjnego, czyli tego networkingowego. I tutaj jego zadanie jakby to jest po prostu realizacja celów i uzgadnia się to właśnie z przywódcami typu executive, czyli jakby musimy współpracować z tymi szczebel niżej, no i analogicznie oni współpracują z przywódcami pierwszej linii. No i tutaj na pewno są już różnego rodzaju menadżerowie i tak dalej, i tak dalej. Tylko teraz chciałbym zadać Wam takie pytanie, bo wykreowało mi się coś takiego w głowie, że można określić nasz profil tego bycia przywódcą, tak? No i generalnie musimy pomyśleć nad tym w ogóle, jaki my rodzaj kariery prowadzimy. Możesz sobie zabrać kartkę, wypisać coś z tego wszystkiego i wtedy zastanowić się nad tym, czy chcesz być pierwszej linii, czy właśnie tam tego poziomu executive, czy na przykład networkingowego. No bo tak, to